Cześć, witajcie kochani w nowym odcinku. Dzisiaj stwierdziłam, że spróbujemy czegoś innego, dlatego też jestem w innym setupie niż zazwyczaj. Stwierdziłam, że spróbuję tutaj przemycić nieco roślinkowego kontentu. Mniej więcej od półtora roku totalnie jaram się roślinami. Do tej pory wrzucałam co nieco na Instagramie, na Insta Stories, ale to były małe ilości. A roślin mam naprawdę sporo, może właśnie kogoś zarażę tą pasją, no może właśnie taka seria Wam się tutaj na kanale spodoba. Teraz mam ponad 100 roślin, a żeby właśnie tę serię fajnie zacząć, żeby to był filmik dla każdego, to opowiem Wam dzisiaj tutaj o roślinach, które są totalnie mało wymagające. O takich roślinach, o których wręcz możemy momentami zapomnieć, które rzadko podlewamy, wokół których nie musimy biegać. Więc naprawdę będzie tutaj coś dla każdego, dla osób, które nie mają ręki do roślin, czy w ogóle się nie potrafią obchodzić z roślinami, a chcą jednak mieć coś zielonego w domu. Też dla osób, które chcą kupić właśnie jakąś roślinę, czy to na parapetówkę, po prostu na prezent, no to naprawdę tutaj będzie coś, co sprawdzi się u każdego, więc mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Jeśli tak będzie, pamiętajcie, żeby zostawić po sobie komentarz, żebym wiedziała, że chcecie zobaczyć tych filmów więcej. Zacznę tutaj od totalnego klasyka, jakim jest Zamiokulkas. To jest roślina, która wytrzyma niemalże każde warunki, tak naprawdę domowe, więc sprawdzi się u każdego, naprawdę. To jest roślina, która potrzebuje małej ilości słońca, która potrzebuje małej ilości wody, więc możemy ją spokojnie postawić w dalszej części pokoju od okna, w jakimś takim bardziej zacienionym miejscu. Ona tam sobie będzie bardzo dobrze rosła, tak jak właśnie niektóre rośliny potrzebują znacznie więcej słońca i nie wytrzymałyby takich warunków, to ta roślina po prostu wtedy żyje sobie najlepiej, tak naprawdę. Jedyne co nie lubi, no to takiego bezpośredniego słońca, więc raczej nie stawiamy na parapecie, chyba że na oknach północnych, gdzie jednak to światło takie bezpośrednie na ten parapet nie pada. A jeśli chodzi o podlewanie, minimalna naprawdę ilość wody. W sezonie takim cieplejszym podlewamy raz na 2 tygodnie, w sezonie zimowym raz na miesiąc i to jest co w zupełności tej roślinie wystarczy. Jedyny minus to jest taki, że ona naprawdę bardzo wolno rośnie, więc w momencie, kiedy chcecie cieszyć oko właśnie większą rośliną, większym okazem, to od razu kupcie większą roślinę, ponieważ faktycznie kupując taką miniaturkę, którą często możemy dostać na przykład nawet za 10 zł w markecie, to poczekamy jednak kilka lat, zanim ona się fajnie rozrośnie. No więc lepiej już od razu zainwestować w nieco większą roślinę. Mi na początku nie do końca podobała się ta roślina i faktycznie do niektórych musiałam jakby trochę dojrzeć, że później jak tak, wiecie, widziałam zdjęcia, widziałam właśnie w sklepach z roślinami, to coraz bardziej się do niej przekonywałam i w końcu kupiłam właśnie do łazienki, w której mam okno północne, w której jest mało światła, jest bardzo rozproszone to światło i żyje sobie idealnie i naprawdę zwraca uwagę, stoi sobie na stelażu WC i naprawdę wygląda świetnie. Też zachęcam Was zwrócić uwagę na drugą odmianę tej rośliny, czyli Raven. Wtedy te liście tej rośliny są w takim ciemnym, bardzo, bardzo ciemnym odcieniu zieleni, niemalże czarnym.
I jest naprawdę przepiękna. Ja mam właśnie obie odmiany i pokażę Wam tutaj na zbliżeniach właśnie tę roślinę. Jukka to roślina, którą często zobaczycie w filmikach modowych. Zazwyczaj właśnie ona stoi w tle studia na górze i zwraca Waszą uwagę. Często pytacie, co to jest dokładnie za roślina i faktycznie ma tak charakterystyczny wygląd, że zwraca uwagę wzroku, ponieważ mamy właśnie dosyć gruby pień i taką trawiastą, rozłożystą górę. Co jest fajne, to za niewielkie pieniądze naprawdę kupimy spory okaz. Mój ma, bym powiedziała, 1,20 m wysokości, a kupiłam tę roślinę za 70 zł, więc naprawdę za nieduże pieniądze. To, gdzie możecie często właśnie dorwać taką fajniejszą, w dobrej cenie, to jest, słuchajcie, IKEA. Tam właśnie kupiłam swoją i często właśnie występuje w doniczce, że jest wyższa wersja i niższa wersja. Tak możemy właśnie zazwyczaj tę roślinę zobaczyć. Ona sprawdzi się właśnie w niemalże każdych warunkach, w szczególności w warunkach w blokach, gdzie ta wilgotność powietrza zazwyczaj jest mniejsza, w szczególności zimą, ale nie tylko. Latem w blokach też zazwyczaj to powietrze jest takie suche, jest gorąco, no i tak samo zimą, więc też nie każda roślina w takich warunkach przetrwa, ponieważ dużo roślin jednak potrzebuje wysokiej wilgotności powietrza. Ta sprawdzi się też w suchych, tam gdzie jest naprawdę gorąco, a opieka nad tą rośliną jest totalnie niewymagająca. Ja tak naprawdę swoje podlewam raz w tygodniu, ale nic się nie stanie, jak będziecie to robić co 2 tygodnie. Tak naprawdę często się zdarza tak, że wiecie, zostawię ją na górze, zapomnę o podlewaniu i nic się nie dzieje, nie straciła żadnego liścia, mimo nawet rzadszego podlewania, więc to jest naprawdę fajna roślina dla zapominalskich. To jest roślina akurat, która bardzo lubi słońce, więc możecie ją postawić dokładnie po prostu na bezpośrednim słońcu, bądź od razu pod oknem, gdzie będzie miała te promienie słoneczne rozproszone i tam będzie sobie najlepiej żyła. Zdecydowanie moją największą miłością są filodendrony. Mam sama 10 odmian, a tych odmian jest naprawdę ogromna ilość, zarówno w tych jakby takich tradycyjnych wersjach, jak i tych kolekcjonerskich. I moim zdaniem one najbardziej cieszą oko i to jest zdecydowanie właśnie moja ulubiona roślina. Możemy kupić zarówno takie, wiecie, klasyczne, rosnące ku górze, ale także pnące. I takie pnące rośliny możemy jakby zostawić ku sobie, tak jak ja tutaj zrobiłam właśnie po boku, możecie zobaczyć. One wtedy rosną jakby w dół, te liście rosną w dół i są takie malutkie, drobniutkie, no ale też fajnie to wygląda, albo właśnie dać im drabinkę, po których mogą się wspinać. Drabinkę czy jakiś fajny, ciekawy wspornik, takie też możemy kupić w sieci właśnie drukowane drukarką 3D w przeróżnych kształtach naprawdę, które same wsporniki tak naprawdę wyglądają mega dekoracyjnie. I wtedy w momencie, kiedy ta roślina ma jak się piąć ku górze, to wypuszcza coraz większe liście, aż może osiągnąć naprawdę ogromne rozmiary. To jest roślina, która lubi troszeczkę więcej wody. Raz w tygodniu należy ją podlewać, nie trzeba ani właśnie częściej, ale też lepiej nie podlewać rzadziej, ponieważ po prostu będzie czasami odrzucała jakieś liście w zależności też od odmiany, no więc należy jednak tego pilnować. Powiem szczerze, że to nie jest trudne. W momencie, kiedy sobie ustawicie jakiś konkretny dzień tygodnia, który macie no właśnie wolny, na przykład niedziela, No to wtedy pamiętacie, żeby te rośliny podlać bez problemu i zawsze można sobie też przypomnienie ustawić w telefonie, tak żeby ten telefon nam przypomniał o tym i wtedy będziemy się cieszyć naprawdę pięknymi roślinami. Co do stanowiska słonecznego, to nie lubią bezpośrednich promieni, więc stawiamy je troszeczkę dalszej odległości od okna, właśnie tak jak tutaj mam na regale, troszeczkę dalej, tak żeby właśnie były rozproszone te promienie i tak będzie żyło im się najlepiej. Następnie peperomia. Mam sama dwa egzemplarze, zarówno taki z mniejszymi listkami, która rośnie bardziej w dół, ale taka, która rośnie ku górze i jak wypuszcza nowe, one są tak fajnie zawinięte i daje to taki fajny efekt. Sama trzymam ją w doniczce głowy i fajnie właśnie te włosy imituje. Same te doniczki robią totalnie robotę, ale fajnie znaleźć właśnie taką roślinę, która będzie fajnie te włosy imitowała, bo one wtedy najlepiej wyglądają. To jest roślina totalnie niewymagająca, podlewam raz w tygodniu i tyle, co z nią tak naprawdę robię. Jest to właśnie mniejszej wielkości roślina, która lubi stanowisko takie rozproszone, no i one sobie tutaj żyją właśnie na tym regale i mają się bardzo dobrze. Tak naprawdę chciałam tutaj pokazać Wam zarówno większe, jak i mniejsze egzemplarze do różnych stanowisk, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Trzy rośliny przeze mnie wymienione wolą takie rozproszone bardziej słońce, dalej troszeczkę od okna. A co w momencie, kiedy macie same okna południowe, na których latem jest po prostu wieczna patelnia i non-stop świeci słońce, a jednak dla mnie parapety bez roślin to naprawdę jest puste i niewykorzystane miejsce. No, oczywiście takimi roślinami, które lubią właśnie taki parapet nasłonecznione są wszelkiego rodzaju sukulenty. Tu jest o tyle fajnie, że tych sukulentów jest naprawdę ogromna ilość i każdy, wydaje mi się, znajdzie coś dla siebie, zarówno dla osób, które bardziej lubią takie kwieciste rośliny, kwitnące rośliny, to sukulenty też po prostu czasami mają tak przepiękne kształty właśnie takich jakby kwiatów w różnych odcieniach, nie tylko właśnie takie zwykłe zielone, ale także właśnie jakieś takie lekko fioletowe. To naprawdę wydaje mi się, że każdy znajdzie coś dla siebie. Moja siostra sama to jest chyba jedyna osoba, o której słyszałam, która zabiła sukulenty, ponieważ one tak naprawdę rosną bezproblemowo, możemy podlewać je, słuchajcie, raz na miesiąc i nic im się po prostu nie dzieje. No ale faktycznie co należy pamiętać, to po prostu o dobrym podłożu. Możemy taki gotowy podłoże kupić, wiecie, bez problemu w każdym markecie typu Leroy Merlin, czy internetowo też Wam podlinkuję na dole. Należy je po prostu przesadzić do doniczki i później podlewać raz w miesiącu i to w zupełności starczy. Ja czasami podlewałam raz w miesiącu, czasami raz na 2 tygodnie, tak naprawdę różnie, ale po prostu należy pamiętać, żeby zrobić to małą ilością wody. Ale sukulenty są dosyć małymi roślinami, więc fajnie by było coś mieć na tym parapecie, co jest jednak trochę bardziej rozłożyste i większe. I tutaj powiem Wam, słuchajcie, o strelicji. Strelicja to jest przepiękna roślina, rozłożysta z ogromnymi liśćmi, w zależności też od odmiany, ponieważ te liście się troszeczkę różnią. Sama najbardziej lubię strelicję białą Nikolaj, która ma bardzo duże liście, rozłożyste, takie szersze, które jeszcze dodatkowo pękają na nerwach, dzięki czemu dają taki właśnie klimat totalnie palmowy, taki właśnie tropikalny w domu i potrafi naprawdę osiągnąć ogromne rozmiary, zarówno jeśli chodzi o samą wysokość rośliny, jak i także właśnie wielkość tych liści. Ale występuje także wersja królewska, która te liście ma raczej mniejszej wielkości, takie bardziej szpiczaste, węższe, ale ta dodatkowo kwitnie. W momencie, kiedy ma odpowiednie warunki, to potrafi po kilku latach, jak już wiecie, będzie takich większych, dorodniejszych rozmiarów, potrafi wtedy właśnie zakwitnąć i ma przepiękne kwiaty. Jedyne co, to warto kupić po prostu odpowiednią mieszankę ziemi dla tej rośliny, żeby sobie najlepiej rosła, czyli taką skierowaną do tych roślin palmowych, ale później podlewamy tylko raz w tygodniu i się niczym totalnie nie martwimy. Naprawdę lubi bardzo dużo słońca, więc właśnie albo parapet, albo właśnie tuż przy parapecie, jeśli macie większą roślinę. Dużo osób wystawia je po prostu na balkony właśnie latem, ponieważ lubi ciepło i lubi słońce, więc faktycznie latem można to zrobić i naprawdę cieszy oko. Na koniec tej serii opowiem Wam o Diffenbachii, czyli o tej roślinie, która stoi tutaj po mojej lewej stronie. Ma przepiękne, ozdobne liście i też wiele odmian, więc wydaje mi się, że każdy znajdzie coś dla siebie. Właśnie mamy tutaj taki pień i mega rozłożystą koronę. Wygląda naprawdę cudownie i jest to mało wymagająca roślina. Tutaj podlewamy ją raczej raz w tygodniu. Latem możemy w momencie, kiedy jest tak naprawdę super ciepło, nawet 2 razy w tygodniu podlać, ale też się nic nie stanie, jeśli podlejemy ją raz na 2 tygodnie. Kiedy będzie miała mniejszą ilość wody, po prostu może wolniej rosnąć, ale jakby przez to nie zmarnieje, a w momencie, kiedy właśnie dacie jej trochę więcej wody, w szczególności latem, no to faktycznie będzie szedł liść po liściu. I to jest właśnie taka bardzo fajna i wdzięczna roślina. Tak naprawdę wiele roślin, zanim wypuści kolejnego listka, no to troszeczkę na niego poczekamy. No tutaj faktycznie w momencie, kiedy właśnie idzie nowy liść, to zaraz widać kolejny, jak wychodzi, więc fajnie po prostu zobaczyć i dzięki temu też po prostu ona bardzo szybko rośnie, może spokojnie dosięgnąć do sufitu. Ja tak miałam właśnie w przypadku dwóch Diffenbachii, które mam, później je po prostu skróciłam, ponieważ już nie miały jak dalej rosnąć, a dalej to jest dokładnie ta sama roślina. Jeśli chodzi o stanowisko właśnie takie rozproszone, trochę dalej od słońca, trochę dalej od okna i będzie jak najbardziej ok. Mam nadzieję, że coś tutaj podpatrzyliście. Czekam od Was na informację, czy chcecie tych filmów więcej. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!